Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 11, wersety od 2 do 11. Gdy Jan Chrzciciel usłyszał w więzieniu o dziełach Chrystusa, posłał swoich uczniów i zapytał go: Czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy mamy oczekiwać innego? Jezus odpowiedział im: Idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i widzicie. Niewidomi odzyskują wzrok, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli są wskrzeszani, ubogim głosi się Ewangelię. Szczęśliwy ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy uczniowie odeszli, Jezus mówił do tłumów o Janie: Na co wyszliście na pustynię? Czy aby zobaczyć trzcinę kołyszącą się na wietrze? Nie. Jeśli nie, to na co? Człowieka w bogatych szatach. Oto w domach królewskich noszą takie ubrania. A więc po co wyszliście? Zobaczyć proroka. Tak, powiadam wam, i więcej niż proroka. On jest tym, o którym jest napisane: Oto ja posyłam mego posłańca przed tobą, który przygotuje twoją drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy niż Jan Chrzciciel, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim jest większy niż on.